Siemka, witam w, w drugim odcinku e, gramy w Minecraft. E, od czasu nagrania pierwszego odcinka nie grałem na, save, na save Let's Play, dlatego będziecie na bieżąco, <laughs> że tak to powiem. Dobra, chyba mam noc, no dobrze mówię. Prześpię się i będziemy zbierać drewno na nasz pierwszy dom. Tak, zgadza się, pierwszy dom. Co prawda mamy tutaj taką bazę, ale to będzie domek z drewna, yeah. Jak się pewnie domyślacie. A dokładniej z desek. Bo łatwiej je zyskamy. Budujemy najpierw, nie wiem. Yy, sorki, będę miał lek- że mam lagi, ale yy, mam włączone D W S, jak pewnie widzicie na tym. Na... No, na pasku. Zrzucone. Jak coś, to nie gram tak zbytnio, po prostu zagrałem, bo mnie kolega prosił. Yy, i tam zaproponował, że mi pomoże na początku. On ma czterdziesty czwarty level. No dobra, zaczniemy gadać o Minecrafcie. Czy, że tak powiem gadać, rozmawiać, o, tak będzie ładniej. No ale w każdym razie. Ee, <clears throat> e, na moim save'ie, e, pokażę to pewnie w następnym fil-, w jakimś filmiku, może nie następnym, ale w jakimś tam pokażę. Zbudowałem Eldorado. Jeżeli myślicie, że chodzi mi o mapkę w C S-ie, to jesteście w błędzie. Chodzi mi o legendarne miasto złota, krainę, czy co tam jest dokładniej. W każdym razie, e, o, patrzcie, jaskinia. E, dobra, e, w każdym razie e, pokażę wam to. Użyłem do tego Too Many Items, ale to dlatego, że żeby zbudować e, Eldorado, to nie wiem, poszło kilkaset sztuk złota. Hmm. E, siema, jestem z powrotem. Sorki za tamte cięcie, ale coś mi się z kompem zrobiło, na szczęście zdążyłem zapisać. E, kiedy was nie było, znaczy kiedy było to cięcie, e, zacząłem trochę budować e, pierwszy dom. No więc tak, czekajcie. No dobra. Ym, I znalazłem sp-, nawet sporo żelaza. Tu jest osiem, w domu mam jeszcze dziewięć, już przetopionych. I trochę gliny. Ym, to jest mniej więcej taki jakby szkielet domu. Będę mówił trochę niewyraźnie, bo mam gumę. Ale właściwie to zaraz się chyba wypluję, bo już chyba z pół godziny żyję. Znalazłem też nawet sporo węgla. Stąd mam um, tyle tych, no, no może nie tyle aż, ale no stąd mam, patrzcie, tu mam już wszystko. Mam pełno drewna, znalazłem. Fajne drzewko sobie znalazłem. E, zrobiłem sobie zbroję, jak tu widzicie. Spodni mi brakuje. E, nie wiem, czy nie zrobić ich z żelaza i chyba zrobię. No zrobię tam, co mi szkodzi.
Hmm. Od razu zobaczycie, jak robić spodnie. O tak właśnie. I to możecie robić z diamentów, e, złota, mm, żelaza i skóry. I chyba jeszcze z czegoś, nie wiem. Widziałem w paru programach, e, kiedyś używałem. Nie wiem, czy jeszcze to jest, czy w ogóle to jest w grze, ale no mówię, co widziałem. E, no dobra, właściwie to zaczniemy teraz budować. Mm, poczekajcie, to gumę wypluję, znaczy wyrzucę. Dobra. Mm, prześpię się i idę spać. No i nie spać, tylko budować. Przygotujcie się. Yy, mogę mieć lekkie lagi. Zauważyłem po wczorajszym nagraniu, tak, zrobiłem przerwę jednodniową w nagrywaniu. I zauważyłem wczoraj, że yy, no, mm, co ja miałem powiedzieć? A! I znowu zapomniałem. A, no tak, jak oglądałem trochę ten filmik, to że okropne lagi są. Nie wiem, czy to Camtasia, czy co, ale no po prostu gigantyczne te lagi były. Yy, I mogło się powtórzyć, więc wiecie, jak będą lagi, to naprawdę sorry, ale no nic nie poradzę. Mam wyłączonego Skype'a, G G i nie licząc yy, Avasta i Aviry, to nic nie mam włączonego. Yy, no i tak właściwie to było na tyle, znaczy nie na tyle, tylko wszystko, co muszę wam powiedzieć. No i no dalej budujemy właściwie. Będę trochę wolno budował, ale tak jak mówiłem już na początku, w pierwszym odcinku z przyzwyczajenia, tam coś mówiłem z, chyba z crafting table'em, czy tam workbenchem, jak niektórzy mówią. Na razie zrobimy po prostu taką chatkę. Jest na, na plaży, więc nawet ładne widoczki. Tutaj zrobię jakiś mostek albo coś. Ym, czekajcie, coś wam pokażę. Widzicie, chyba tam właśnie znalazłem tą glinę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak mi się, nie wiem, dobra. Mm, są trzy, nie? Dobra, no to teraz jedziemy tak. Jeszcze jeden. Pierwszy dom to wystarczy taki zrobić, nie wiem, na wysokość na cztery. Jak się chce, to potem można zrobić większy. O Boże, chyba Pokemony w T V lecą. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. <laughs> Dobra, um, jedziemy z tym koksem. Na razie zrobię taki prosty dach, potem się go jakoś poprawi. W ogóle jak znajdę więcej cegły, to zrobię dom z cegiełek. Chociaż wątpię, że znajdę, ale tak jakoś będzie. Może potem zrobię, nie wiem, jakieś tam z pięć sześć odcinków. Wyprawa po surowce, część, czy jakaś tam część albo coś. Może. <laughs> Jak mi się będzie chciało. Bo ja jestem naprawdę leniwy. <laughs> No dobra, no to by była chatka zbudowana. Nawet ładnie to wygląda. Postawię, postawię trochę pochodni. Okna się porobi za chwilę. Teraz będę musiał iść po itemy do starego, starego domku. Właściwie to do bazy. Mm. Jak widzicie, mam pozużywane itemy, bo tak jak mówiłem wczoraj, poznajdowałem e, no, sporo surowców, poeksplorowałem te jaskinie, czy jak to się tam mówi. I znalazłem jedną różę, nie? Jest, znaczy, no, jestem hardcorem, super, nie? No i znowu to nie. Nie wiem, czemu ja tak mówię. No dobra. Przygotujcie się na to, że przeprowadzimy się. Tutaj zostawię te drzwi, bo będę robił kopalnię. I zostawię, no, zostawię kilka pochodni. Właściwie to niepotrzebnie to niszczyłem. Zostawię o tak. Tutaj będę to. E, dobra, no to teraz trzeba to zabrać. I patrzcie. Wtedy pamiętacie, e, mówiłem z przyzwyczajenia, że, z przyzwyczajenia, że jak wtedy e, się kliknąłem prawy na tym, bo wy pewnie wiecie, albo jak nie wiecie, to nie wiecie, że podwójne klikanie prawym to jest przyspieszenie niszczenia. Patrzcie. Widzieliście? Patrzcie. Patrzcie. O, widzicie? Akurat na to... O. No, nie ma miejsca. Hmm. Zaraz wracam. A właściwie to mam lepszy pomysł. Jakby się tego gówna... Gówna. Pozbyć. Najpierw powyrzucam trochę drewna. I sorki, yy, D S mi mówił, że mam głośną klawę, ja też to zauważyłem. Sorry, ale naprawdę nic nie poradzę. Napiszcie mi jak coś, jak to mogę temu zaradzić. Bo ja naprawdę... No nie, no to jest żart, co? Podniósł tą skrzynkę. A gdzie jest ta skrzynka? Gdzieś tutaj? No jak to nie? O nie, to szlak, mam pomysł, poczekajcie. Dobra, dobra, poradziłem sobie. Wrzucam trochę itemów. Yy, tak jak już mówiłem w którymś tam odcinku, będę robił wolno rzeczy. I tak jak, jak też <laughs> mówiłem, z przyzwyczajenia. Yy, naprawdę ja tak szybko nie robię. Jestem przyzwyczajony do wolnej pracy, że tak powiem. No ale jakoś sobie poradzimy.
Mój domek epicko wygląda. Na razie to jest jeden domek. Później się zrobi, nie wiem, jakąś wieżę. W następnym odcinku pomyślę nad, nie wiem, kopalnią czy czymś. Albo budowaniem czegoś fajnego. W każdym razie. Dobra, tutaj postawię mm, piecyk, piecyki, bo dorobię jeden. No i tam się jeszcze coś pomyśli. W ogóle zrobię drugie wyrko. Mm, później wam pokażę, jak zrobić dispenser, czyli chyba dozownik, nie wiem. Um, um, no w każdym razie jakoś może ta seria wyjdzie, ujdzie. <laughs> W każdym razie naprawdę nie bądźcie dla mnie surowi, bo to jest mój pierwszy let's play. Yy, się zbytnio na tym nie znam. Yy, no ale... Ej, co jest? No tu jest nierówno, no kurwa. Za przeproszeniem. Wiem, że nie powinienem, ale... To takie wciągające. Dobra, sorki tak serio, ale... Tak mi się powiedziało. Czasami się każdemu wymsknie. Zrobię wyrko, żeby było jeszcze bardziej epicko. Epicciej, czegoś tak. No i proszę bardzo, moja piękna chatka zrobiona. Teraz się pozbiera, no nie teraz, za chwilę się pozbiera troszeczkę, troszeczkę, trochę więcej. Co najmniej, nie wiem, jakieś sześćdziesiąt cztery sztuki. I przetopię sobie na szkło. Tak, zgadza się, na szkło. No i no, teraz to już, no serio, J J Jokera naśladuje jak... No, nawet <laughs> tego nie dokończę. Mm-hmm. Mm-hmm. Dobra, zostawię to mięsko, niech sobie tak będzie. Te to, no wiecie, o co chodzi. <clears throat> Sorry J J, że cię tak papuguję. I sorry D E Z, że ten, że cię nie posłuchałem. No ale jakoś się to zrobi. Tak jak pisałem ci, D E Z. E, no, wszystko przed nami. Dobra. Mm. Nie wiem, czy by... A ja tutaj mam dużo piasku. O żal. O, o no nie, no teraz mówię jak dziewczyna z mojej klasy. Ja się zaraz powieszę. Dobra, no tak na serio to robimy sobie szkło, nie piasek. Dobra. Wystarczy nam osiem sztuk węgla, żeby przetopić sześćdziesiąt cztery sztuki piasku. No i to powinno... Sorki, łopatę wrzuciłem. Nie pozwolę, żeby moja kamienna łopata, która jest zarąbista, bo jest Tesco, się zjarała. Chyba. <laughs> Dobra, przetopię to wszystko. Teraz postawię tą skrzynkę.
Mm, gdzie ja miałem tę skrzynkę? A tu. Dobra. Mm, drewno tutaj pozostawię, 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 no pozostawię, zostawię po prostu. Ehm, wziąłem moje róże, tak, wziąłem, dobra. Ehm, później się przetopi inne rzeczy. Usmaży mięsko i tak dalej. Może kiedyś się zrobi coś innego. I tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, niedługo wam pokażę moje Eldorado. Yy, jeszcze raz mówię, jak ktoś myśli, że to jest mapka w C S-ie, to jest lekko mówiąc w błędzie. No, kilka osób tak pewnie myślało, myślało, nie myśliło. <laughs> Czekajcie, słyszycie? Coś jest nie tak, chyba mi telefon zaraz coś zadzwoni. Dobra, teraz posadzę. O shit, nie można tym głównie kwiatków sadzać. Dobra, ja sobie tutaj powyrównuję ten teren. Pójdę po piasek, taki piękny piasek na, na ziemię, sorry. Poustawiam sobie kwiatki. I będę epikiem, nie? No nie, czemu ja tak papuguję od wszystkich? Ściągałem od Gala Anonima, od J J Joker, e, no, od J J Jokera, od Jetema. <laughs> Chyba nie mam na siebie pomysłu. To jest takie smutne. I lekko dziwaczne. <laughs> Dobra. Tak, żeby było ładnie. Co to za świat, ja nawet ziemi nie mam. Jak tak można? Uuu, moja łopata się zaraz skończy. Czemu głupie świnie, te głupie świnki widzieliście? Czy co, co tam było? Zepsuły mi. Głupie świnie. No, głupie. Zabiję was. Jak widzieliście, pewnie mam żelazne itemy. Ale na razie nie będę z nich korzystał. Przydadzą się później. Mm. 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 Mam nadzieję, że mi wystarczy. Czyżby, czyżby wystarczyło? Czyżby, czyż, czyżby?